Nie mamy tak naprawdę bladego pojęcia, co to jest. Ja podejrzewam, że ma to związek z Walhallą i z pewnym rzymskim okresem, jaki miał w tych okolicach. Tylko co tutaj tak naprawdę mogło być?
Wjeżdżając do Ratyzbony zobaczyliśmy obok drogi niesamowite rzeźby. Jest to ogród Maxa Bauhausera, który znajduje się po północnej stronie Dunaju. Max Bauhauser był m.in. ogrodnikiem, rzeźbiarzem hobbystycznym i właścicielem centrum ogrodniczego. Duża część jego ogrodu, w tym szklarnie, musiała ustąpić miejsca budowie mostu. Pozostało pole o wielkości boiska do piłki nożnej. Rzeźby te są celowo chaotyczną mieszanką stylów z kilku epok. Od Egipcjan po Greków, Rzymian, sztukę nazistowską i rzeźbę naiwną. Reprezentowane są tu wszystkie style i epoki kulturowe. W połączeniu wszystko to osiąga niesamowite wrażenie.
Chcesz coś tu powiedzieć?
Nie mam ci nic do powiedzenia.
Dlaczego? Że jest tu bezwzględny zakaz wjazdu. Tak? Tak?
Mariusz na 800-letni most chciał wjechać.
Znaczy, pomyłka. Mariusz wjechał.
Wjechał, ale tutaj to... A, no tak, faktycznie, bo to jest taki... No to już jest to.
No wjechałem sobie na górę, aż mi ludzie zaczęli pukać w czoło.
Mówiłam, że gdybyśmy znaleźli drogę, to tam normalnie jeżdżą samochody.
Widzisz? Joluś, to jest pomnik tego, który patrzy na wolne miasto Ratyzbona, prawdopodobnie konstruktora tego mostu. Czytałem ci wieczorem o tym wczoraj.
Podobny do małp.
Co on ma 800 lat też. Istniała legenda, gdy konstruktorzy tego właśnie mostu założył się z konstruktorem tej właśnie katedry, kto pierwszy wybuduje swoje dzieło. Z uwagi na to, że budowa katedry była bardziej zaawansowana niż budowa mostu, konstruktor mostu zawarł pakt z diabłem, w umowie której była pomoc diabła za 3 dusze, które pierwsze przejdą przez most.
Ale te kiry to są fantastyczne.
I od tego czasu prace nad mostem ruszyły pełną parą i zostały ukończone na długo, długo przed katedrą. Gdy diabeł zażądał zapłaty, co zrobił architekt?
Puścił tutaj góry.
3 kury przeprowadził i diabła szlag trafił. Chciał zniszczyć budowlę, ale mu się nie udało, bo była zbyt prężna. I gdzieś istnieje jakieś wgłębienie właśnie po czorcim ataku. Ale prawda jest taka, że most został wybudowany tak naprawdę na 100 lat przed budową, rozpoczęciem budowy obecnej katedry, która została wybudowana na miejsce starej, która była wybudowana już w VIII wieku, ale spłonęła. Wtedy cały ten opat, biskup czy ktoś tam zwrócił się właśnie do mieszkańców tego przepięknego, cudownego miasta, by wspomogli własnymi środkami budowlę. Prawda? Czy ty się uspokoisz w końcu?
Aj!
Co?
Matko, by się zabił.
Moja MM idzie. Co?
Po jakiemu to jest? Po chińsku.
Hin kun kan kun.
Powinniśmy wejść.
No ja nie, no ty żeś mi tu wyprowadziła.
Oni po
Han kan kun kin ken kan kan han. Yun hin han hon.
城塞を築きました。その時には4つの城門があったんですけども、現在この城門、ポルタ・プレートリアと言われているこの城門一つ残っており
Hun hin han han. No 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 han no no. O nie, han no. No właśnie. To jest katedra. I myślisz, że to tutaj właśnie ten pedofil, który jest bratem żołnierza Luftwaffe, urzęduje?
Ale jest jednym.
Który jest bratem tego żołnierza Luftwaffe, który obecnie piastuje urząd Piotrowski, czy tam Piotrowski chyba.
Mariusz,
Co? Co?
Pobierz to w Polsce. Chyba się zapomina.
O. Katedra zmieniała swoje oblicze przez setki lat. Za każdym razem ktoś inny dokładał swoje. Aż w XIX wieku władca Bawarii, bodajże chyba Leopold, Leonid, czy tam jakiś tam, kazał skasować wszystkie wcześniejsze rzeczy i skupić się i wyłącznie na gotyku. Katedra swoją budowę rozpoczęła gdzieś około 1270 chyba któryś, a definitywnie w miarę na tyle, na ile można było, została bodajże, jak dobrze pamiętam z wczorajszej kartki, zakończona około 300 lat później. 200-300 lat później.
Wszystko, co widzicie, jest rzeźbione. To też jest rzeźbione, to nie jest namalowane.
Znajdujemy się teraz w podziemiach katedry ratyzbońskiej.
Czyli Ratyzbona ci się podobała.
Tak, bardzo ładnie.
Most?
Ale już wyrosłam z tego.
Z czego?
Z tego opowiadania przed kamerą.
O, inaczej. To nie jest kwestia wyrosłaś i przed opowiadania przed kamerą.
Jest to po prostu obciachowe.
Mhm.
Gdyby nie te Google, to byśmy nawet nie wiedzieli bardzo dużo rzeczy, nie?
Nie. Gdyby nie ja i Google.
No tak, ale tak to nie miałbyś na czym szukać.
Zobacz. Twój synalek ma Google Earth.
Ale jego to nie interesuje, ale ty jak sobie piszesz, że jakie są zabytki po drodze, to ci pokażę, tak?
No i takie pokazuje małe.
Pewnie no, człowiek musi poszperać. Ale gdyby nie to, to skąd ja to bym wiedziała, że tu coś takiego w ogóle jest?
Teleportowałem cię do Grecji.
Oni dobudowują?
Nie wiem.
<laughs> Oni robią jeszcze dobudówkę. Za mało miejsca. Normalnie się czuję, jakbym była w Atenach. Ja ci pieprzę, o co tu chodzi?
Kolejna budowa króla Ludwika, króla Bawarii. Upamiętniająca 2000 lat historii niemieckiej i różnych wynalazców i w ogóle ważnych ludzi dla świata. Są tutaj około 200 tablic pamiątkowych i około 70 popierś tych osób. I zaraz wejdziemy to zobaczyć.